This is the future.
No siedząca robota. Leżą, leżąca robota przy frezowaniu. Ale wychodzi miodzik. Brzytwa. Brzytwa i żyletka. Tra la la la. Patrzcie, co się tu dzieje. Jakie tu precyzje są, kurde, jakieś dziędzioły tutaj. Nastawiania, jaskółczy ogon będzie frezowany teraz drugo, drugo ta, drugo płaszczyzna. Jeszcze trzeba go przymocować, bo na razie tylko tak stoi, ale nie spadnie już. O, patrzcie, jaki to będzie jaskółczy ogon. Patrzcie, jakie to kurde precyzje tutaj się dzieją. No a frez jest zamocowany tak, że Tu jest, kurczę, na stożku, ale ten stożek, tu jest specjalny patent, taki jak w frezarkach jest, że on z góry, że on z góry się, kurde, nie teges. Że nie wyskoczy ze stożka morsa podczas drgań czy takich dupsach. W frezarkach jest zawsze u góry przykręcony na tym. Jacek będzie wiedział, bo on się zna na tym. A tu jest chwycone na ósemka plus taki stożek, który to trzymie. To jest Ministerstwo Opatentowań zrobiło tak jest. No, jutro jak to kurde przy tego przyrzeźbimy, to się to jeszcze wyfrezuje, no i to będzie ta, to jest ta ostatnio, ta ostatnia część z tego. Z tych tutaj, patrzcie, jakie to precyzje tu są. To jak to wszystko, jak to wszystko pasuje, kurde. Jak pierun. <laughs> Nie, jak pasuje jak pierun. Pasuje. No mi to w jednym piwie go, w jednym piwie go do mnie, w jednym filmie go do, że ja tam pi-, że piwa nie widział w tym. Jacek, my zawsze piwo pijemy. Bo mi go to, że chłodzenia nie widział w tym filmie i musi się po chłodzenie musi skoczyć, chyba go <laughs> powiedział.
Chłodzenia nie widział. Tak.
Ale to film z szóstego kurde stycznia jest, także to trochę jeszcze czasu, zanim ten, ten co ja dzisiaj nagrywam, zanim oni go zobaczą, to trochę potrwa. Dobra, tyle na razie.